Witam, pozdrawiam, Darz Bór. W tym materiale jeszcze raz zaprezentuję Polish Lavvu, czyli pałatkę. Tu przywiesiłem motyczkę, także mogę operować nią jeszcze trochę dalej, jeszcze trochę wyżej podnieść. Tu mogę podnieść daszek. Ogólnie pałatka, jak się ma dwie pałatki, to można stworzyć super ekstra namiot, jak wspominałem. Tu, jak wspominałem, oparłem motyczkę. Jest ona zawieszona na cienkim sznurku, takim budżetowym. Nie jest to jakiś wymagający jak do hamaków, żeby trzymało bardzo mocno. Jak widać, to za to oczko przywiesiłem. Tu, się, tu siekiera leży. Ogólnie nie przemaka, nie impregnuje, jak już wspominałem. Także no myślę, że jest to bardzo fajna sprawa. Szczególnie, ale pamiętajmy, że pałatka po zmoknięciu jeszcze jest dużo cięższa niż tarp, którego ja posiadam tarp, a w porównaniu do pałatki to tarp waży jak piórko, a pałatka waży jak no dobre dziesięć kilo cukru. Cukier w Biedronce. No. <laughs> I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.